Twój wymarzony prezent gwiazdkowy. Dwutygodniowy wyjazd do Disneylandu w USA.
Spotkaj się z swoimi ulubionymi postaciami z filmów. To twoja jedyna szansa, byś dubbingował w filmie, najnowszym filmie Disneya. Czy ktoś wie, z jakiego filmu ta piosenka, którą zaśpiewamy, będzie? Kilku kumpli i patyk albo dwa, powstanie dom, w którym mieszkać się da. Kupi weź patyk garść, potrafisz to, wyrośnie dom, choć nie było długo. Kto wie? Dobrze, mamy jeszcze czas, to jeszcze jedna zagadka. Bam, czyki, bam, bam, tak miły mówi mi, bam, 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 moje serce bije, gici, gici, guła, nie zatrzymasz mnie, gici, gici, gu, znaczy kocham cię. Kto wie? Dobrze. Czy coś jeszcze? Dziękujemy, koniec.
Dwutygodniowa wycieczka do Hiszpanii, przez którą możemy poznać nowy język.
Hola, chico. Hola, ¿qué tal? Muy bien, ¿y tú? Fantástico, adiós. Adiós.
Piękne zabytki.
Och, patrz, jaka śliczna katedra!
Zaraz będą biły dzwony.
Hiszpańskie słońce i plaża.
Ale tu gorąco.
Po co wzięłaś tę marynarkę? Przecież wiedziałaś, że tu będzie gorąco.
Nową kulturę i znajomości.
Co dziś jadłeś na obiad?
Paellę. A jakie masz plany na wieczór? Będę tańczyć flamenco.
Dziękujemy.
iPad. iPad is sweet.
iPad ma duży ekran, jak widzicie na rysunku. Jest też bardzo trwały. No, jest czteroletnia gwarancja, w niektórych sklepach może być nawet większa albo troszeczkę mniejsza. Ma 64 gigabajty. To zależy od modelu, tak? Bo są różnej wielkości i mają też różne gigabajty.
Jest szybki, nie zamula, więc można szybko go obsługiwać. Jest wodoodporny, trwały akumulator, więc bateria więcej wytrzymuje i łatwy w obsłudze.
Nie. Dobrze, więc nasz produkt to jest robokrowa. Jeśli twojej córce znudziły się już lalki, kup jej interaktywną robokrowę.
Gratis mniejsza wersja. Ona śpiewa, robi salta, tańczy, ma wbudowany grzejnik, <laughs> wypluwa cukierki, bawia się jak krówki i...
Nasze krowy są cool. Koniec z słodkimi pieskami i kotkami, ponieważ nasze krowy są smutne i one protestują, a gdyby się nie zmieściły pod choinkę, można pokroić ich. Jeszcze nasze logo. Kiedy nie masz miejsca pod choinką, kiedy masz pusto pod choinką, włóż tam krowę, ona zapełni miejsce.
Nasze krowy są cool.
Są lepsze od Facebooka.
To my mamy telewizor, który się nazywa Pomisony i <laughs> z niego wylatują pomidory i jest 3D.
Pewnie dużo osób myśli, że taki telewizor dużo by kosztował, ale wcale nie ten, ponieważ on jest zasilany mikserem, do którego wkłada się pomidory i gdy one się tam mieszają, to to właśnie jest taka energia, która właśnie zasila ten telewizor.
Działa też na myśli i jak się pomyśli o czymś, znaczy jak się pomyśli o jakimś filmie, to ten telewizor wyświetli ten film.
Ma 90 cali i są różne śmieszne okulary.
Przy zakupie telewizora sok pomidorowy jest gratis.
Kupujcie nasze telewizory!
We love pomidory.
Pomidory są cool.
Dziękujemy bardzo.
Naszym produktem jest brzęczący pupil. Nie daje spać w nocy.
Daj ciasteczko!
Regularnie zmienia swój nastrój.
Cześć!
<laughs>
Powtarza po kimś słowa.
Siema.
Jesteś śmieszny.
Jesteś śmieszny.
Jest napędzany Powerade'em.
Daj Powerade'a.
I do opakowania dołączony jest roczny zapas Powerade'u. Odstrasza sąsiadów. Czuwa 24 godziny na dobę. Lubi tańczyć.
Dziękujemy bardzo. Dobrze, no to zaczynacie.
Przedstawiamy motorolki. Niska cena.
Głośno, głośno.
Bez prawa jazdy są dostępne w różnych kolorach. Świecą w ciemności, można dosuwać do 6 numerów. <laughs> Nie odpowiadamy za obrażenia cielesne.
Są ekologiczne i chyba w sumie to tyle.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
No, to najlepszym prezentem będzie willa, w której no, gratis może mieć jeden dzień spotkania z Chuckiem Norrisem. Ma lądowisko dla helikopterów, dużo boisk, duży dom, baseny, no i oczywiście leżaki. No, jest luksusowa, oczywiście tutaj koledzy nie zapomnieli o babci Chucka Norrisa. No i daję głos koleżance.
No powiedzcie coś jeszcze, proszę.
W naszych willach nawet Chuck Norris czuje się jak nie wiem kto. No jak Chuck Norris. Willa na
Wysoko, wysoko.
wzgórzu to dom dla twardzieli. Potwierdza to Chuck Norris. Chuck Norris urodził się w małym drewnianym domku, który sam zbudował. Gdyby zrobił to u nas, zrobiłby to o wiele lepiej.
Bardzo dziękujemy.
Sprzedajemy zegarek, który Ma przedstawione tu zalety.
Przeczytaj zalety.
Wodnoodporny pasek z
Syntetycznej, czyli sztucznej.
syntetycznej
Tkaniny.
tkaniny, szafirowe szkiełko, wygląd wygodny, umiem.
Wygodny. Tytanowa obudowa, czyli bardzo twardy. Wskazówki ze szczerego złota.
8 lat gwarancji, najniższa cena,
Dobrze.
potrzebny posrebrzana korbka.
Posrebrzana korbka.
Pierwsza naprawa gratis. Asterix.
Asterix poleca.
Poleca.
A wytłumaczcie to, Asterix poleca.
No skoro jest sławny, to poleca.
No to trzeba powiedzieć, proszę.
Skoro jest sławny, to poleca i wszyscy będą to kupować.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
No to nasza lalka świetnie się nadaje pod choinkę, szczególnie dla dziewczynek w wieku młodszym.
Naszą lalkę można karmić, przebierać. Lalka mówi, umie śpiewać, umie chodzić, można czesać włosy, świeci się w ciemności i opowiada kawały i do 28 listopada zwierzątko gratis. I chodzi na spacery.
Coś jeszcze powiedzcie, proszę bardzo.
Zastąpi ci dzieciństwo.
No zareklamujcie tak ładnie. Zachęćcie.
Po co ci dziewczyna? Przecież możesz mieć lalkę Barbie.
W przedszkolu, tak? Dobrze, dziękujemy bardzo.
Pewnie problemem było wybranie czegoś jedynego, prawda? Co byście bardzo, bardzo, bardzo chcieli dostać, bo pewnie takich rzeczy jest więcej. Ale bardzo fajnie się spisaliście, wszystkie reklamy były ciekawe. No i gdybym miała dużo pieniędzy, to bym kupiła wszystkie te rzeczy, które reklamowaliście. I krowę, i wycieczkę, i zegarek, i wszystko, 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 naprawdę wszystkie rzeczy, które reklamowaliście. Super, bardzo Wam dziękuję. No i bezpiecznej drogi do domu Wam życzę.